Dzisiejszy pack opening zaczniemy od paczki 5 razy 80 plus, ale uwierzcie mi, że będzie się oprócz tego naprawdę dużo działo, bo przygotowałem tak: paczkę 100 centurionów, paczkę za 100 tysięcy ze sklepu, paczkę z ikoną przede wszystkim, no i będzie też wiele innych paczek. Zanim przejdziemy do otwarcia, no to proszę, żebyście zostawili łapeczkę w górę i w komentarzu możecie napisać imię i nazwisko swojego ulubionego piłkarza. Zobaczymy, jak to u was wygląda. Mam nadzieję, że dużo będzie Michałów Pazdanów. Lecimy z paczką. Jest na złoto. Argentyna. Może Messi? Nie, kurde, Di Maria? Di Maria. <laughs> Także, no troll spory. Jak już się widzi Argentyna SN, to by się liczyło na coś lepszego. A tu tylko foderek niestety. Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Poirytowałem się trochę i w tym momencie wystawiam Van Dijk'a. Zostaje bez wymiennej karty w klubie. Ale to po to, żeby on się szybko sprzedał, żebym mógł ukończyć wyzwania te centurionów. I oprócz tego otworzymy jedną paczkę za 100 tysięcy, tam jest taka niewymienna. Zaraz zobaczymy dokładnie, wiem tylko, że jest, zaraz zobaczymy dokładnie, co tutaj się znajduje. Czekajcie, która, to jest tak, zawiera 25 rzadkich złotych kart, jedna 85 plus, do tego karta na wypożyczenie, także, no cóż, ryzykujemy, zobaczmy, co tutaj wpadnie. Może Van Dijk, ale to by była historia, jakby Van Dijk wrócił niewymienny, ale jest De Jong, jest De Jong, jest double walk, to więc może Van Dijk jeszcze w środku być, ale to za chwilę się okaże. Dawaj, coś dobrego, jakiś fajny overall. To jest jakaś dobra? Nie, myślałem, że to jest ta Putellas albo jakaś Hansen, a to jest 8-8. No ale narzekać na pewno nie mogę, bo zaraz otwieramy coś jeszcze. No dobrze, tak jak mówiłem, ukończyłem te wszystkie wyzwania, co trzeba było 100 razy zrobić. Mamy paczkę 10 razy 80 plus. Niemiec, SPD, Kimmich? Kimmich i proszę double walkout. No niestety nie ma, ale powiem szczerze, Kimmich z takiej paczki 80 plus jest naprawdę solidnie. Jeszcze w środku 8 czwórki jakieś. No, jest 8 czwórka, 8 piątka. Z tej paczki jestem względnie zadowolony, ale teraz liczę, że z paczki ze 100 tysięcy posypię coś dobrego. 84 plus minimum. 84 plus, a ja dostaję kartę 84. Tak, nastał ten moment. Troszkę wydałem na kartę 83 i mam podstawowa ikona 87 plus, znaczy minus w zasadzie, czyli 87 to jest maksymalne. Proszę, ostatnio nie oddawało. Anglia. Będzie Scholes jakiś? Jakby Anglia SO lub LS. Lampard. Lampard, czy to jest dobry traf?
No raczej przez to tempo to ty dużo nie kosztujesz. Ale jakby tak się zastanowić, jest to jakoś grywalna karta. No 3 na 4. Podać potrafi, strzelić umie. Style gry jakieś tutaj ma. Potestuję chyba. No i dobrze, mam teraz tą paczkę. Wczorajszą w zasadzie. Paczka 100 centurionów. Zawiera 100 kart rzadkich. Chyba 40 złotych, 35 srebrnych i 25 brązowych, jakoś tak. Zresztą nie będę się skupiał, od razu lecimy. Jest karta złota. Niemiec, SP. To chyba walkout cross. Jak to nie będzie double walkout, to słabo, ale jest. Także w środku zobaczymy, kto z prawej strony, już patrzę, kto tam wyjdzie. De Bruyne, nie, De Bruyne ma złotą... Nie, okej, De Jong. Myślałem, że podobne do De Bruyne w sumie. Ale dobra, czy w środku jest inform? Jest kilka 8 czwórek. No ta pierwsza strona wygląda, no, akceptowalnie. Dalej jest już Nunez na przykład, ale to też nic specjalnego. No i czy było to warto robić? No tak średnio bym powiedział. No dobrze, dzisiejszy opening był naprawdę spory. Na koniec wam pokażę, co ja sobie tutaj kombinuję w ewolucjach, ponieważ robię sobie ewolucję Petkowa, tutaj drugi, czy tam pierwszy dopiero poziom wbijam. No zobaczcie, tak jakbym trochę go polepszył, no to ta karta, nie chcę mówić grywalnie, ale wygląda jako tako. Po maksymalnych upgrade'ach będzie już miał 75 obrony. Planuję z niego zrobić, wiecie, tę kartę 90. Jakby tak co chwilę dawali jakieś ewolucje, to by dało radę. I ja wam powiem szczerze, ja nim gram. Tak się prezentuje mój skład. No po sprzedaniu Van Dijk'a, no nie mam nikogo na tą pozycję, więc sobie wrzuciłem Petkowa, jak widzicie. Jedna asysta w 52 spotkaniach. W Rivalsach udało mi się awansować z nim na SO. Całą czwartą ligę przeszedłem i awansowałem do trzeciej, także nie najgorzej. Lampard, powiem szczerze, jest ok, sceptycznie do niego podchodziłem, ale naprawdę daje radę na SP. Ja gram sobie teraz 4, 3, 2, 1, tak, dokładnie taką formacją. No i sobie Petkow pyka Lampard. Ławka uboga, bo uboga, no ale powiem szczerze, nie narzekam, także proszę zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, może być niemiły, możecie mnie zwyzywać. Nie no, nie o to chodzi. Chodzi mi po prostu o to, żebyście mnie jeszcze zmotywowali do dalszej pracy, bo ostatnio zasięgi słabe. No i taką łapeczką w górę możecie te zasięgi jeszcze zwiększyć, także byłbym bardzo wdzięczny. Dzięki, jeśli obejrzeliście cały materiał, to naprawdę szacun dla was. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia w następnym filmie. Siemanko, cześć!